Witam na konferencji prasowej przed meczem 20. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Piast Gliwice Górnik Zabrze. Jest z nami trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Grzegorz Muzia, piastgliwice.pl. Panie trenerze, no to zacznijmy od tego okresu przygotowawczego. Wszystko poszło tak, jak pan sobie zaplanował, wymarzył, czy wszyscy zawodnicy zdrowi?
Tak, jeżeli chodzi o przygotowania, jesteśmy zadowoleni o tyle, że na pewno, szczególnie jeżeli chodzi o okres spędzony w Hiszpanii, wszystko udało się zrobić tak, jak zakładaliśmy. Też, co istotne, przeszliśmy przez ten cały okres praktycznie z jednym urazem i też niegroźnym Tomka Mokwy. On niestety nie będzie, znaczy już jest w treningu, trenuje normalnie, ale nie będzie brany pod uwagę tylko w tym pierwszym meczu. Pozostali zawodnicy, ci, którzy też wcześniej byli zdrowi, wszyscy są zdrowi. Wiadomo, że czekamy, będziemy czekać jeszcze na powrót Szczepana Muchy, ale tak to mamy resztę ludzi do dyspozycji. Wiadomo, że jak wróciliśmy, to tutaj niestety spotkała nas taka aura, jaka nas spotkała i tutaj trochę jest też kombinowania z tym, jak zrobić trening, jak też iść według pewnego schematu czy planu. Tutaj trochę modyfikacji wiadomo, że trzeba było użyć, ale ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że zrobiliśmy tyle, ile po prostu powinniśmy przed tym pierwszym meczem.
W kwestii wzmocnień możemy mówić o Fabianie Piaseckim, ale też o powrocie Kamila Wilczka i Serhija Krykuna chyba, no bo to są zawodnicy, których pan nie miał do dyspozycji przez większość rundy jesiennej. Czy mam rację?
No tak, jeżeli chodzi o Kamila, to na pewno tak. Serhij jeszcze w tej poprzedniej rundzie zdążył nam pomóc, ale też w końcówce wypadł po meczu pucharowym z Termalicą, to już w ostatnich paru meczach ligowych faktycznie nie mógł być do naszej dyspozycji. Teraz jest. Do tego doszedł Fabian Piasecki. Myślę, że to zupełnie inaczej obrazuje naszą strefę ataku w tym momencie, niż mieliśmy w końcówce poprzedniej rundy. No liczę, że to też będzie widoczne i będziemy mieli z tego korzyści w trakcie rundy. Odszedł od nas też bardzo ważny zawodnik, trzeba to powiedzieć, zawodnik, który bardzo dużo dał drużynie, nie tylko w poprzedniej rundzie. Alex Katranis, jemu życzymy powodzenia też w nowym klubie i oby mu się wiodło, natomiast musimy tutaj w drużynie znaleźć sposób też, żeby go skutecznie zastąpić.
To jedyne odejście. No to przejdźmy może teraz do tego derbowego meczu. Zespół jest już tak na 100% przygotowany, czy jest jeszcze jakaś niewiadoma, coś niepewnego?
Znaczy nie wiadomo jest to tyle, że zawsze mecz ligowy i to jest taka prawdziwa, prawdziwa weryfikacja. Jesteśmy, jeszcze raz powtarzam, zadowoleni z tego, jak drużyna pracowała i uznajemy, że jesteśmy przygotowani dobrze na to, żeby też dobrze zacząć. Mecz jest derbowy, elektryzuje na pewno naszych kibiców bardziej niż każde inne spotkanie. Też mamy tego świadomość, ale gdyby też tak nie było, to tych motywów nam nie brakuje, żeby też zrobić wszystko, żeby dobrze zacząć. I tak też zamierzamy zrobić. Oczywiście po drugiej stronie też jest rywal, który też będzie chciał podobnie i na te trudności musimy być gotowi, które nas czekają, ale z też wiarą taką, że stać nas na wywalczenie takiego wyniku, który nas usatysfakcjonuje.
To ja dziękuję. Kolega pewnie.
Są kolejne pytania?
Dzień dobry, Mateusz Szpaczyński z Telewizji Katowice. Ja jeszcze do tego okresu przygotowawczego chciałem nawiązać. Można powiedzieć, że też ta wasza forma szła w górę, bo tak patrząc na wyniki sparingów, dwa pierwsze bodajże przegrane, potem te trzy kolejne to już zwycięstwa jeszcze z czystym kontem. Czy można z tego wyciągać wnioski, czy jednak no sparingi to sparingi, no a tak jak pan wspomniał też, że liga to weryfikacja. Czy forma rośnie? Można powiedzieć, że forma rośnie, czy to sparingi to pokazały?
Na pewno wyglądaliśmy z każdego sparingu na sparing lepiej i to też jest naturalne i normalne. Natomiast wynik sparingu to jest bardzo często takie, powiedzmy, sportowe oszustwo i to nigdy nie biorę pod uwagę jako najważniejszy czynnik w tym wszystkim. Te sparingi są rozgrywane naprawdę też bardzo często w formie, że pewne próby czy pewne Eksperymenty, które występują nie tylko z naszej strony, ale ze strony też przeciwnika, stawiają cię niekiedy w przywilejowanej sytuacji, niekiedy w tej gorszej, więc różnie z tym po prostu bywa. Wynik jest najmniej tym istotny. To, co jest istotne, to faktycznie, że z coraz lepszym przygotowaniem, przede wszystkim fizycznym, potem też rozumieniem tego, co chcemy na boisku robić, jak chcemy grać, to postęp był widoczny w tej samej grze i to na pewno jest dla nas najbardziej istotne, bardziej istotne niż sam wynik.
A czy poczuł pan ulgę, kiedy zakontraktowaliście Fabiana Piaseckiego? No bo wiadomo, że w tej pierwszej części sezonu mieliście dużo problemów ze zdobywaniem bramek. Musiał pan często kombinować też ze składem, z ustawieniem, z grą bez takiej klasycznej dziewiątki. Spadł taki kamień z serca, że ma pan dodatkową opcję w końcu?
Na pewno chcieliśmy tego transferu i na pewno sam byłem tego konkretnego ruchu zwolennikiem. Oczywiście dużą wartością dla nas jest powrót Kamila, o którym też wspomnieliśmy do treningu, do normalnego funkcjonowania. Liczymy, że to też już samo sobie zmieni naszą sytuację, bo to też zawodnik, który dalej jest w stanie dużo na boisku dawać, jeżeli będzie zdrowy i zdrowie mu pozwoli. A oczywiście Fabian jest zawodnikiem, który może tą rywalizację podnieść na taki poziom, który potrzebujemy. Uważam, że mamy na innych pozycjach, żeby po prostu z tego drużyna miała jak największe korzyści.
To na koniec chciałem jeszcze zapytać właśnie o mecz derbowy. Jakiego spotkania się pan spodziewa? Czy bardziej zamkniętego, bo bardzo często te mecze Piasta z Górnikiem w ostatnim czasie to były, nie wiem, bezbramkowe remisy albo tam padało niewiele bramek. Czy też może to będzie mecz otwarty, no bo Górnik też lubi się utrzymywać przy piłce. Z drugiej strony, no wy jesteście gospodarzem, więc pewnie swój styl będziecie chcieli też narzucić w tym spotkaniu.
No mam nadzieję, że przede wszystkim aura, pogoda, boisko też pozwoli na to, żeby i nam, i przeciwnikowi dobrze grać w piłkę. Wiem, że Górnik, i z tego w 100% jestem pewien, jest drużyną o wiele lepszą niż był na początku sezonu, kiedy graliśmy ostatnio z nimi. Trener na pewno to poukładał. Trener Urban też swoim spokojem też doprowadził drużynę już do dobrego poziomu i miejsca w tabeli. Na pewno Oczekujemy zespół dobrze grający w piłkę i też ofensywnie dobrze usposobiony. Musimy na to też umieć odpowiedzieć i nie potrafię przewidzieć oczywiście, jak to wszystko będzie się układało na samym boisku, ale na pewno mam takie przekonanie i taką dosyć dużą pewność, że to będzie o wiele lepsze spotkanie piłkarsko patrząc niż był ten nasz ostatni mecz, kiedy to faktycznie no, trudno się je oglądało, tak? I nie był to mecz dobry piłkarski.
Ja dziękuję.
Czy mamy kolejne pytania?
Jacek Sroka, Dziennik Zachodni. No jeszcze pociągnę temat derbów. Wolałby pan, żeby ten pierwszy rywal był troszkę inny niż sąsiad zza miedzy, żeby tak stopniować napięcie i emocje wiosenne, czy jednak dobrze, że zaczynacie wysokiego konia?
Nigdy jakby tak troszeczkę tak jak nad samym jakby terminarzem, kalendarzem momentu, w którym jakby gramy mecz, nie biorę to pod uwagę, czy to jest, jakby jest po prostu mecz, który mamy do zagrania, bardzo ważny. On jest na samym początku, to jest fakt, więc musimy do tego być gotowi, postarać się ze swojej strony, żebyśmy na tym stadionie przed naszymi kibicami też zrobili dobry początek tej rundy, czy tego roku dla nas wszystkich związanych z Piastem.
To jeszcze zapytam, Piast jesienią najczęściej remisował. Rozumiem, że trener Vuković ma już serdecznie dość remisów i wolałby nieco inny wynik w sobotę wieczorem.
No tak, inni to znaczy wygraną, tak, bo też jest ten mniej, że tak powiem, fajny niż remis, także o tym też trzeba pamiętać. No, jakby już dużo gadałem na ten temat tych remisów, trudno jest to w jakiś sposób też i coś nowego powiedzieć, po prostu wychodzimy na każdy mecz, ten też z dużą chęcią wygrania go. Jest też przeciwnik po drugiej stronie, który też jest tym, który decyduje o tym, jaki wynik meczu jest, więc dla mnie jest najważniejsza świadomość, że po meczu mamy Przy spojrzeniu w lustro tą taką świadomość, że daliśmy z siebie jako drużyna wszystko, co w naszej mocy na dany moment i to się liczy, a wynik jest efektem tego. Raz jest lepszy, raz jest gorszy, więc zobaczymy, jak będzie w sobotę 19:30 czy trochę później.
To jeszcze zapytam na koniec, czy podglądaliście Górnika w meczach sparingowych, czy bazujecie na tym, co wiecie o drużynie i historii poprzednich spotkań?
Na pewno przy przygotowaniu się do tego meczu bardziej korzystaliśmy z tych materiałów, które mamy z meczów właśnie tych najświeższych rozegranych sparingów, bo wiadomo, że też Górnik się trochę zmienia i też może grać w związku z tym trochę inaczej, ale też korzystamy wiadomo, z wiedzy, którą mamy na temat szczególnie tych zawodników, którzy cały czas są w drużynie, którą mamy z wcześniejszych występów Górnika w lidze. Także już powiedziałem, że spodziewamy się na pewno trudnego meczu i szanujemy jakość, którą posiada Górnik, ale też z akcentem takim, że jeszcze bardziej szanujemy swoją jakość, także i tutaj chcemy ją na tym boisku pokazać.
Ja mam krótkie pytanie do rzecznika, czy kwestii biletów. Coś się zmieniło dla kibiców Górnika? Dalej 500?
Tak, więcej.
Czyli kibice Górnika otrzymali 500 biletów i tu się nic nie zmieni. Dziękuję. To wszystko.
Jeśli nie ma więcej pytań, to do zobaczenia jutro. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.